Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak media społecznościowe oraz różnorakie portale publikujące wpisy na temat niesamowitego świata zwierząt, brzydko mówiąc, robią z nas kretynów. Z założenia, jeśli ja prowadziłbym taki portal i tutaj dajmy na przykład portal Planeta, to chciałbym, żeby informacje tam publikowane były po pierwsze ogólnodostępne, po drugie ciekawe i po trzecie najważniejsze, zgodne z prawdą. Niestety od pewnego czasu widzę pewien trend, który postępuje, a trend ten polega na wprowadzaniu czytelników w błąd. I teraz opcje mamy dwie. Albo jest to celowe wprowadzanie w błąd, w co wątpię, albo autorzy tych tekstów, w tym przypadku na portalu Planeta pan Wojciech Kozicki, nigdy nie nauczyli się czytać ze zrozumieniem. Ale o jaką informację w zasadzie chodzi? Od mniej więcej tygodnia bombardujecie moją skrzynkę mailową oraz wiadomości prywatne informacjami na temat pewnego odkrycia, które miało miejsce w Amazonii. Ha, wcale nie w Amazonii, a w tak zwanym Lesie Atlantyckim. Sprawdzałem was. Bo tam właśnie odkryto kilka nowych gatunków ptaszników i jak się okazuje, one są największe na świecie. Nawet ptasznik Goliat jest od nich mniejszy. I jak pierwszy raz o tym usłyszałem, to mówię, o kurczę, ale fajnie, pająk większy niż Theraphosa, no to będzie gigantyczny, w hodowli zrobi furorę i w ogóle będzie super. Jednak po przeczytaniu kilku artykułów właśnie o tym odkryciu na różnych stronach, coś mi zaczęło świtać, że jest to jakiś szwindel i trochę niemożliwe, żeby aż tak ogromny pająk, który według tych artykułów ma długość szesnastu centymetrów, podczas gdy ponoć największe okazy ptaszników Goliatów miały tam do trzynastu, nie wiem, może czternastu centymetrów długości i to już jest, wiecie, w rozstawie taki pająk. Szczególnie, że te nowo odkryte pająki z rodzaju Arboreticus są nadrzewne. A jak ktoś siedzi w naszym hobby, to wie, że te pająki nadrzewne, okej, czasami bywają duże, tak jak na przykład, nie wiem, Omothymus violaceopes, czyli ta słynna wiolka, ona w rozstawie no jest taka, ale ciałkiem nie przekracza tych siedmiu, siedmiu i pół, ośmiu centymetrów. Więc pająki nadrzewne owszem mogą mieć ogromny rozstaw odnóży, ale ciałem są raczej niewielkie i nie dorastają do pięt ogromnym ptasznikom naziemno-podziemnym, czyli na przykład rodzajowi Theraphosa. I zacząłem grzebać. I co się okazało? Okazało się, że właśnie autorzy tekstów nie potrafią czytać, albo nie chcą potrafić czytać, albo po prostu lubią sobie z ludzi robić żarty. Pozwólcie, że wam to udowodnię. Na wstępie, żeby nie było, pokażę wam dużego pająka. To jest właśnie rodzaj Theraphosa i jest to mój samczyk. To akurat nie jest Theraphosa blondi, tylko Theraphosa stirmi. No tak wygląda. Przepiękna kruszyna. I teraz, żeby was nie skłamać, ja tutaj mam linijkę i on z ręką na sercu ciała ma, no nie wiem, z osiem centymetrów, coś takiego. W rozstawie to będzie więcej, ten samiec jest w ogóle bardzo... Ojej, no tak. Śmieszne dźwięki w ogóle wydaje. No ten samiec w rozstawie będzie miał, nie wiem, może z dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów. I to jest już duży pająk, mimo to, że jest to samiec, a samice potrafią dorosnąć może nie dwa razy większe, ale te największe samice pająków z rodzaju Theraphosa, o których słyszałem, osiągną te powiedzmy trzynaście centymetrów. Dajmy sobie taką granicę, trzynaście centymetrów długości samego ciała, czyli tę długość liczymy od tego miejsca, gdzie kończy się odwłok, Idziemy przez cały odwłok, przez cały karapaks i kończymy na miejscu, gdzie kończą się chelicery. Bo mniej więcej tak w naszym hobby utarło się, żeby mierzyć ciała pająków. No i tutaj widzicie, macie mniej więcej w porównaniu do mojej ręki całkiem sporawy pajączek. Dam wam też piękny przykład pająka nadrzewnego. Tutaj jest jedna z moich sztuk Poecilotheria metallica, czyli pająk bardzo rzadki, bardzo zagrożony w naturze, występujący tylko w Indiach. No i ta samica jest jeszcze malutka, ona ma może, nie wiem, z cztery centymetry ciałka i dorośnie do około siedmiu do siedmiu i pół centymetrów samego ciała, czyli właśnie tak jak mówiłem, liczymy od chelicerów do końca odwłoka. No i tak wyglądają pająki nadrzewne. No ona ma tubę, jest nadrzewna, więc wszystko się zgadza. Ojej. I się schowała. I teraz jak już wiemy, na czym stoimy, to możemy sobie w Google wyszukać właśnie te artykuły, czyli odkryto największego pająka na świecie. Super. Pierwszy artykuł, który nam wyskakuje, to jest właśnie ta planeta kropka p l. Największy pająk na świecie, odkryli nowy gatunek ptasznika. I co my sobie tutaj czytamy? Największy pająk na świecie i nowy rekord. Do tej pory niepokonany był ptasznik Goliat, istne jadowite monstrum. Tymczasem naukowcy odkryli nowy gatunek pająka. Jadowity gigant Arboreticus giganteus przyćmiewa dotychczas rekordowe pająki. Niesamowicie budujące napięcie wstęp. Co my tam dalej mamy? Który pająk na świecie jest największy? Do niedawna rekordzistą był monstrualny ptasznik Goliat Theraphosa blondi. Długość ciała trzynaście centymetrów, czyli to jest mniej więcej ta granica, o której wam mówiłem. Rozpiętość odnóży trzydzieści centymetrów. Okej, niech będzie. Ale został zdeklasowany. Naukowcy odkryli w Brazylii w stanie Espírito Santo nowy gatunek pająka. Jego rozmiar budzi respekt. Arboreticus giganteus mierzy nawet szesnaście centymetrów. W domyśle jest tutaj napisane, że ten pająk mierzy szesnaście centymetrów ciała. I tutaj użyję bezczelnie trochę grafiki, którą stworzył mój kumpel, żeby pokazać, jakby to mniej więcej wyglądało, gdyby faktycznie porównać go do Theraphozy blondi. No, podejrzewam, że ten pająk przy szesnastu centymetrach musiałby mieć mniej więcej taką rozpiętość odnóży, więc byłby to potwór. Dalej czytamy. Pająk Arboreticus giganteus, zaliczany do ptaszników, zamieszkuje zagrożone lasy atlantyckie. Spotkać go można głównie na drzewach. Samice są większe od samców i mają też bardzo mocne tylne nogi pokryte sztywnymi włoskami. Dalej mamy informację, że to nie jest jedyny gatunek z tego rodzaju, który odkryli, bo odkryto łącznie pięć nowych gatunków i wszystkie wklejono właśnie do rodzaju Arboreticus. Co więcej, tutaj ciekawostka, na jednej z anglojęzycznych stron wyczytałem, że do momentu odkrycia złapano tylko dwie sztuki tego pająka i one znajdują się w muzeach, także to by wskazywało na to, że jest to bardzo rzadki gatunek i podejrzewam, że też przez to nie będzie po prostu dostępny w hodowli i może i dobrze. Niech se tam żyje w lesie. I teraz robi się ciekawie, bo jeżeli podjedziemy sobie do góry, to mamy eleganckie zdjęcie przedstawiające samca oraz samicę właśnie Arboreticus giganteus, które są martwe, które są spreparowane, które mają etykietki i są to okazy dowodowe. I jest to zdjęcie pochodzące z pracy, która opisuje te pająki. Ergo ten pan, który napisał ten cudny artykuł, czyli pan Wojciech Kozicki, Musiał niejako wiedzieć o istnieniu takiej pracy, ponieważ to zdjęcie, co prawda ściągnął z Facebooka, bo jeżeli pójdziemy do odnośnika, to znajdziemy tutaj zdjęcie z Facebooka y, opublikowane przez pana Macieja Szudarskiego. No i to zdjęcie sobie wkleił do tego artykułu i wszystko fajnie. I do tej pory niby wszystko się zgadza. No to znajdźmy sobie tę pracę, bo ta praca jest dostępna w internecie i ja ją znalazłem i ją przeczytałem i wysnułem dosyć ciekawe wnioski. Zatem jedyne, co musimy zrobić, to iść na stronę The World Spiders Catalog i rodzina Theraphosidae. Kliknijmy sobie w to. Super. Na tej stronie mamy wypisane absolutnie wszystkie ptaszniki, w ogóle to jest strona z wszystkimi pająkami świata, bla bla bla. I teraz wyszukajmy sobie na tej stronie rodzaj Arborythicus. Jest, pięknie. Mamy dużo nowych gatunków. Widzimy, że zostały opisane właśnie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przez pana Borgsa i Bertaniego. Super, jest Arborythicus giganteus. Klikamy sobie i tutaj jest elegancki P D F. P D F-a pobieramy i cyk, proszę bardzo, to jest artykuł na łamach Zootaxa, który został opublikowany przy odkryciu tych pająków i tutaj mamy wszystkie informacje o tym, co ten artykuł mówi, o autorach i tak dalej, gdzie oni pracują, jakie są ich maile, także możemy sobie nawet do nich napisać. Abstrakt nas nie interesuje, introduction, wstęp nas nie interesuje, tutaj materiały i metody nie. Wyszukajmy sobie w tym artykule też e, Giganteus, bo chcę odnośnik do wszystkich yy, rzeczy, które zostały porównane właśnie z Giganteusem. Tylko że muszę iść trochę dalej, bodajże dwudziesty drugi wpis to jest... Yy, o właśnie, dwudziesty pierwszy, przepraszam. I tutaj na stronie bodajże pięćset trzydzieści osiem, to jest chyba numer strony, mamy opis Arborythicus giganteus. Przepiękny, bardzo profesjonalny opis ze wszystkim, czego sobie możemy naprawdę wymarzyć, z opisem holotypów, samca, samicy, mnóstwo różnych informacji, nawet z etymologią, skąd się wzięła nazwa. Spoiler, wzięła się stąd, że po prostu jest największy z rodzaju, więc nazwali go Giganteus. I teraz tak, materiał typowy mnie nie za bardzo interesuje, bo to jest po prostu informacja, gdzie i kiedy zostały znalezione holotypy i paratypy i tak dalej. Holotypem jest samiec. Holotyp to jest ogólnie taki okaz, na bazie którego opisano gatunek i tutaj mamy właśnie informację, że samiec pochodzi z Brazylii. Wszystko fajnie i został złowiony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Description, czyli opis. I teraz tak, holotype male to jest właśnie holotyp samiec. Nie. Mnie interesuje to. Paratype female. Ogólnie holotyp jest tylko jeden, wszystkie inne to są paratypy, allotypy i takie inne różne rzeczy. I w opisie mamy dużo cyferek i te cyferki to są wielkości w milimetrach, które opisują absolutnie każdy fragment tego pająka. No więc zobaczmy.
Karapaks osiemnaście i czterdzieści dwie dziesiąte milimetra długości i prawie szesnaście milimetrów szerokości. Helicery dziesięć i pół milimetra. Nogi pierwszej pary w całości mają pie-, około pięćdziesiąt milimetrów długości, a nogi ostatniej pary mają w całości sześćdziesiąt milimetrów długości. Co więcej, odwłok ma dwadzieścia pięć i czterdzieści trzy dziesiąte milimetra długości. Zsumujmy sobie to wszystko. Kalkulator weźmiemy i teraz tak. Karapaks osiemnaście i czterdzieści dwa, dodajemy sobie dziesięć i pół do helicer, helicery i dodajemy sobie dwadzieścia pięć i czterdzieści trzy. Ten pająk ma pięć i pół centymetra długości ciała. Nie szesnaście. pięć i pół. Czyli walnęli się tak mniej więcej o dwieście procent. I ta informacja jest powtarzana i powtarzana i powtarzana i wy mi to wysyłacie, że odkryli największego pająka świata, który do największego pająka świata no nie dorasta mu do pięt. Nawet gdybyśmy policzyli sobie, że tylna noga ma sześć centymetrów, przednia ma pięć, to już jest jedenaście, dodajemy do tego karapaks dwa centymetry, to jest trzynaście centymetrów. W rozpiętości, niecałe. I naprawdę nie wiem, jakim ignorantem trzeba być, żeby po prostu nie wejść sobie w ten papier i nie przeczytać, jaką długość ma ten pająk. Bo, bo to jest tak prosta do zdobycia informacja. Tu jeszcze mamy w ogóle piękne ilustracje pokazujące tego pająka, jak wyglądają narządy płciowe, jak wyglądają haki na przednich odnóżach u samca, jak wygląda samica i jak wygląda jej spermateka. No wszystko, absolutnie wszystko mamy podane jak na tacy. To nie, za każdym razem znajdzie się jakiś osioł, w tym wypadku pan Michał, który będzie obwieszczał światu, że odkryto nowy, największy gatunek pająka, co jest tak totalną bzdurą, że to jest koniec świata. Także konkluzja dla was z tego odcinka jest taka, że sprawdzajcie proszę to, co wypisują pismaki w internecie, bo internet jest pełny fałszywych informacji, a sprawdzić je można w bardzo prosty sposób i naprawdę nie potrzeba do tego, nie wiem, doktoratu, no ja nie mam doktoratu, żeby uwypuklić, że po prostu robią z nas idiotów. Ogólnie bardzo polecam ten papier. To jest właśnie to zdjęcie w ogóle, które było w tym artykule. Piękna samica, piękny samczyk. No widać, że pająk nadrzewny, bardzo ładne ma te tylne odnóża swoją drogą. Świetna sprawa. No i tyle. I dajcie znać, co w ogóle sądzicie i widzimy się w kolejnym materiale. I jeszcze raz sprawdzajcie proszę info, bo jest dużo fejkowego info i po prostu dobrze jest mieć świadomość tego, że ktoś nas robi w wała albo nie. Hej!